A ty jesteś z Bydgoszczy?
Mega kozak, mega kozak w tym roku, serio.
A ty jesteś z Bydgoszczy?
Nie, w sensie mieszkam w Toruniu, ale wiesz, mamy blisko to przyjechaliśmy.
A, no czyli...
No, mega, mega.
Okej.
Lubię Bydgoszcz. <laughs>
Zajebiście. Kurwa, Bydgoszcz moim zdaniem to jest najlepsze miasto na świecie, uważam. Że architektonicznie, jeśli chodzi o ludzi, to moim zdaniem najlepsze miasto.
Totalnie. No, mega, mega. Też bardzo lubię. Fajnie.
Ale co, wyjeżdżasz dzisiaj?
Co?
Ale wyjeżdżasz dzisiaj, wracasz do Torunia?
Tak, w sensie my przyjechaliśmy tylko na chwilę, wiesz? W sumie to już idziemy do auta i zaraz wracamy na Toruń.
A masz wizę? A ty masz wizę do Bydgoszczy?
Co mam?
Wizę do Bydgoszczy, bo teraz trzeba mieć pozwolenie.
No jasne, że tak.
Okej, dobra.
No, mega, fajnie. <laughs> A, i czekaj.
No nic, to... No.
Chciałam ci powiedzieć jeszcze jedną rzecz, bo byłam w Płocku na twoim koncercie i totalnie rozpierdol.
O, super. Dzięki, bardzo mi miło.
<laughs> I nie wiem, czy jakby jak wchodziłeś do auta, to była ochrona i ja jakoś tak przyjaciółką przeszłam przez tą ochronę i wtedy ja do ciebie podbiegłam i mam z tobą fotę właśnie wtedy i ci ochroniarze patrzyli na nas jak na debilki, a ja byłam jak, dobra, ja mam to w dupie, ja po prostu musiałam to zrobić, totalnie, no.
No. O. O. <laughs> Zajebiście, zajebiście, bardzo mi miło.
Mega, mega, mega super. No, ale totalnie był rozpierdol, serio, bawiłam się super, serio, mega.
Bardzo mi... Dzięki. A kogo jeszcze koncert ci się podobał?
<laughs> Koncert?
Kogo jeszcze ci się podobał na Płocku?
Podobał mi się też ogólnie Quebo mega, bo miał, czekaj, <laughs> bo jest ruch.
Mhm.
Ogólnie też mi się podobało na Quebo, bo był mega klimat, ale i tak twój koncert przebił wszystkie totalnie, wszystkie.
Dziękuję ci bardzo, bardzo ci dziękuję.
Najlepszy, no.
<laughs> Bardzo ci dziękuję, bardzo ci dziękuję.
Mega super.
No nic, dobra, dziękuję ci bardzo.
Dzięki.
Dziękuję ci bardzo i życzę wam powodzenia w wyjeżdżaniu z Bydgoszczy.
Dzięki. Dzięki.
Uważajcie na siebie, uważajcie na granicy.
Pa!
<laughs> Pa, pa. Miła dziewczyna. Mógłbyś sobie taką dziewczynę znaleźć, Maciej.
Ja?
No.
Ja?
No, z Torunia.
Nie wiem, czy mi rodzice wywołał.
Co?
Nie wiem, czy mi rodzice wywołał.
<laughs> Nie marzniesz kutaska na płycie, nie zrobisz tego.
Ale jakoś ten, nie. Kurwa. Właśnie.
Nie wiadomo, do kogo idzie ta płyta.
No, będzie miał oryginalną, fajną.
Mhm.
Dobra, słuchajcie, robimy znaczek na płycie, czy nie?
Może to jest szlaban.
A głodny jestem, no.
Może da się coś zamówić tutaj.
<laughs> Ale to trzeba zrobić jakoś tego, dobra. Zrobię znaczek, ale trzeba to zrobić jakoś tak.
No takiego, wiesz, kaczora jakiegoś, nie?
Takiego kaczora.
No.
Dobra, poczekaj.
Jest kaczor.
Wiesz.
Kościół.
Kaczor.
Kościół taki jest, tak?
No, wiesz, to jakieś ten, oczy coś, wiesz.
A, okej.
Takiego zrobiłem. A teraz musimy go jakoś ogarnąć. Musimy go jakoś teraz... Kurwa, nie wiem. Nie mam pomysłu za bardzo.
Co to jest?
Dobra, <laughs> słuchajcie. To jest kurwa Biedronka. Jest git? Może być Biedronka?
Wiesz.
Kurwa mać. Dobra, ale może jeszcze napiszę. Strzałka. Biedronka. Dobra. To jest Biedronka.
Dobra, zostało jeszcze 6000 do
To jest Biedronka. Jeśli ktoś dostanie płytę z Biedronką, to może napisać na sklep. Bo ja się nigdy nie przyznam, że to zrobiłem. Czy wpadnę do was na bal ósmoklasisty? A będzie wódeczka? Czy nie? Ósmoklasiści to ile mają?
Kurwa, 15?
Chyba, nie wiem.
Nie no. Szósta klasa to jest...
To jest 13 chyba, tak?
Czekajcie.
No.
Pierwsza. Nie. Pierwsza gimnazjum.
14.
13, 14.
13, 14, 14 raczej.
Ale poczekajcie, poczekajcie, bo teraz jest tak. Szósta klasa podstawówki to jest 14, tak?
To było? Nie.
13.
12, 13.
12, 13. Siódma, 13, 14.
No.
Ósma, 14, 15.
No. Tak.
No i bal ósmoklasisty to jest na koniec?
No.
Znaczy,
Czyli 15.
No. Jak była gimnazjalisty, nie?
Czyli 15, tak?
No. No pewnie niektórzy mają 14 jeszcze, nie?
Niektórzy mają 14.
No, no to wiesz, to pewnie.
No to wpadnę. <laughs> Nie, nie wpadnę. Niestety nie wpadnę.
No, nie? Tak.
są swoje do kasy, to nie wiem, nauczyłem się 3 lata.
Czy będzie trasa 2115? Na razie skupiamy się na... Znaczy słuchajcie, będą na pewno koncerty chłopaków. Będziemy na tych koncertach jako 2115. Ale czy taka trasa jako taka będzie? Raczej nie, na razie. Bo na razie skupiamy się po prostu na tym, żeby chłopaki mieli też swoje solowe kariery. Flexi i Cookie. I wtedy to będzie miało sens. Jak będziemy grali też ich materiały solowe. Ile ja już podpisuję te płyty?
No.
3 lata. Komu fotel tak piszczy?
Nie, sorry.
Jeśli chodzi o koncert, to teraz koncert najbliższy, na którym będzie można zobaczyć całe 215, to jest właśnie ten w Warszawie.
Nie. Za chwilę, to Gdańsk.
A, no i w Gdańsku. Google Festival, oczywiście.
Sobota.
Tak.
Ale kiedyś jechaliśmy i ty tak cały czas kaszlałeś, bez przerwy.
Jezus, ja też to pamiętam, no.
Kurwa.
<laughs> Pamiętam dobrze.
Że kurwa nie było przerwy, żebyś nie kaszlał.
To w Niewieścinie, nie? Ja pierdolę, on tak kaszlał.
Tak, chyba coś nie to było.
Ja byłem pewien, że on ma koronę. A to było wtedy, co on się wpierdolił do jeziora rano.
Kurwa.
Pokaż Greckiego.
Albo bluzę.
<laughs> Grecki ma i bluzę i spodnie Stone Island.
Pokaż spodnie. Zaprezentuj. Pokaż patkę.
Patrzę. Już?
<laughs> Czy był snippet jakiś? Jeszcze nie było Roxanka snippetu. Bo ludzie nie wiedzą, co chcą. Wszystko i nic. Dobra, ej, jak oni nie słuchają nuty, to ogarniecie głośnik?
Tak, no.
Dobra, dzięki. Czy w hali Expo będą jakieś szaty na kurtki? Tak, będzie. Będą kurtki.
Dobra, ludzie chcą glow up.
To co, refren czy...
Nie wiem. Takie to całe chyba wszystko.
<laughs> Co, nie chcesz refrenu? <laughs> Słuchajcie, glow up to jest piosenka jak z tego,
Połączy się ktoś?
to jest piosenka jak z intro do Barbie nowego. Ale nie, no nie, no kurwa. <laughs> Roxy, czemu glow up nie? Przecież ludzie piszą, że chcą glow up. Jaki kontakt z Tymkiem Puchaczem? Wielkie pozdro dla Tymka oczywiście. Wielkie pozdro dla Tymka.
Tymek, su.
Si! Polski CR7. Si! <laughs> Nie, wielkie pozdro dla Tymka oczywiście. Roxy zazdrosna o Wersow. Dobra, połącz się ktoś.
Weź keep on.
Kuki, połączysz się?
No, włączysz głośnik?
Włączony.
Wiem, co puścimy. Dress code. Bo ja kurwa kocham dress code. Ten kawałek. Czy to prawda, że miałeś ksywę śmietanowy zajadacz?
Kurwa, potwierdzam, prawda.
Miałem taką ksywę.
A klikniesz Bluetooth tam na nim?
Miałem ksywę śmietanowy zajadacz.
Może trochę o tej ksywce. Dwa zdania.
Trochę o ksywce. Śmietanowy zajadacz to był mój pseudonim jeszcze w czasach, jak pierwszy raz dostałem wezwanie do wojska. To było na komisji. Po komisji powiedzieli od razu, że mam iść do jednostki. Poszedłem.
Od razu ci powiedzieli, że masz od razu
Tak, od razu. Poszedłem na komisję, mówią, kurwa, pan jest w takiej formie, że od razu pana wysyłam do jednostki. No i poszedłem do jednostki. W jednostce... Dobra, słuchajcie. Powiem wam prawdę. Śmietanowy zajadacz. Pseudonim wziął się od tego, że nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś była taka afera, że były kolonie. Ksiądz był na tych koloniach. Ksiądz kazał lizać śmietanę ze swoich kolan. Pamiętacie to?
No.
No.
Pamiętacie to?
Ty byłeś tym dzieciakiem, nie?
Ja byłem tym dzieciakiem, który lizał te pierdolone kolana. Godzina na zegarze za mną jest źle nastawiona? Nie, my po prostu utknęliśmy w pierdolonej czasoprzestrzeni z tymi płytami.